Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym pokazać, czy również pokazać, jak ja robię naleśniki na słodko. Mam już naleśniki do krokietów. One są troszeczkę inne, będą troszkę cieńsze. Mam naleśniki również z serem, z, ze śliwkową marmoladą, czy z takim musem śliwkowym. Pyszne, zapiekane z serem na słodko, a potem ten mus śliwkowy. Niedługo już będą śliwki, a więc możecie sobie popatrzeć. Dzisiaj chciałam Wam pokazać naleśniki na słodko z nutellą. Co potrzebujemy? Wiadomo, że naleśniki są proste danie, szybkie danie. Oczywiście teraz na lato naprawdę naleśniki, jak ktoś nie ma czasu, dzieci mają ferie, a więc trzeba szybko coś zrobić. Zapraszam właśnie do takich naleśników. Potrzebujemy na dwie osoby, dwie, trzy osoby potrzebujemy z trzysta gram mąki pszennej. Do tego szczyptę soli, do tego z jedną łyżkę cukru. Nie za dużo, bo jak będzie Nutella czy dżem, to nie ma potrzeby. Jeżeli macie taką laskę wanilii, możecie dać ten środek, wyskrobać. A więc bierzemy tą wanilię, tylko pół wezmę. Rozcinamy lekko z góry jakby ten, to suche takie i wyciskamy ją. I taki coś środek wychodzi, taki rdzeń z tej wanilii. I tylko to dajemy do środka. Ale jeżeli ktoś nie ma, to może dać również cukru waniliowego troszkę. Z pół łyżeczki, nie trzeba za dużo, żeby nie za mocno wanilią czuć. Możemy dać również z pół łyżki rumu, jak ktoś ma. Obojętnie jakiego. Będzie jeszcze smaczniejsze. Jedno całe jajko i dwa żółtka. Z tego białka później można zrobić sobie bezy malutkie do deseru czy do lodów. Tego, co można jeszcze dać, żeby je ulepszyć, to jest masła łyżka roztopionego. Do trzystu gram mąki dajemy trzysta mililitrów mleka. Wleję, mleko jest chłodne. Mleko jest chłodne. Dajemy dopiero teraz to masło.
I mieszamy, patrzymy, jaka jest konsystencja tego. Dlatego najpierw trzeba dać mąki tyle, ile się chce mniej więcej, ponieważ jeżeli później dosypiecie mąkę do takiego zrobionego ciasta, to ona Wam się zgrudkuje, zrobi, zrobią Wam się grudki tak jak teraz i będą pływać, będzie ciężko je rozprowadzić, rozpuścić. I mieszamy teraz dwie trzy minutki, ubijamy, ucieramy jakby tą trzepaczką. To ciasto już jest takie jakby delikatne, takie delikatesowe, ulepszone troszeczkę, ale jeżeli ktoś ogląda moje programy, u mnie jest zawsze troszeczkę więcej jak mniej, ponieważ to ma być smaczne jedzenie, smaczne danie i jeżeli już coś robimy, to musimy zrobić od serca i żeby smakowało. I dajemy z łyżkę dwie wody mineralnej. Może damy teraz z dwie łyżki. Woda spłychnie tak troszeczkę naleśniki, dlatego nie potrzebujemy już proszku do pieczenia. Niektórzy dają nieraz pół łyżeczki proszku do pieczenia, ale ja myślę, że nie ma potrzeby. Teraz może jeszcze spróbujemy, czy czegoś nie brakuje, coś nie zapomnieliśmy. Mm, super. I teraz patrzymy to ciasto. Ono jest idealne, nawet nie trzeba wody dolewać, nie ma grudek, postało sobie. Gdyby Wam się okazało, że jest to ciasto za rzadkie, bierzemy taką miseczkę czy szklankę, łyżkę mąki, zalewamy dwie trzy łyżki zimnej wody, rozrabiamy tutaj i to wlewamy, żeby nie, nie tutaj sypać tą mąkę. O to mi chodziło, ponieważ wtedy będą grudki Wam tam się zbierać, latać i je będzie bardzo ciężko wtedy rozbić. Nawet mikserem rozgrzewamy patelnię i wylewamy na rozgrzaną patelnię. Do tego z pół łyżeczki oleju, ponieważ to jest patelnia teflonowa, dlatego nawet te pierwsze placki będą udane, jeżeli będzie dobrze nagrzana patelnia. Nagrzewamy, wylewamy i możemy już troszeczkę zmniejszyć, żeby one nam się nie paliły. W czasie można zrobić tak, że dajemy kwaśną śmietanę, troszeczkę cukru do tego, nie za dużo, na przykład sto gram śmietany i łyżeczka cukru. Mieszamy to i później to można dać na takiego naleśnika, jak również bitą śmietanę. Jeszcze raz mieszamy. Ciasto jest super, ono ma się lać, ale nie może być za gęste i nie może też być za rzadkie. A więc wylewamy go teraz na patelnię i rozprowadzamy po całej patelni.
I przy naleśnikach niestety również trzeba stać. Zetnie się tutaj z wierzchu, już można je obrócić. Możemy podlać, proszę zobaczyć, jeszcze troszeczkę olejem, jak ktoś chce. Pół łyżeczki z drugiej strony również. Wtedy one będą bardziej pulchne, nie będą takie suche. Zależy też, jakie robicie. Na przykład wiem, że ludzie robią bardzo takie grube, ciężkie, ale jeżeli ktoś tak lubi, to może tak robić. Jeżeli ktoś lubi takie cienkie, chrupiące, to oczywiście może też tak robić. Już jest naleśnik zrobiony. Tak wygląda z tej strony. I tutaj już też z pół łyżeczki oleju i łyżka ciasta. I tak to wygląda już ten naleśnik. Można przekroić, spróbować. Tak wygląda. Mm, bardzo smaczny. Pyszny, można powiedzieć. Ja takie robię, tak dla mnie smakują. Proszę spróbować. Możliwe, że będzie dla Was też smaczne. Już się ścina, obracamy. Również i w tym przepisie, jeżeli ktoś by uważał, czy czegoś jest za dużo, czy nie chce masła dać, czy zredukować jedno jajko, również można. Naleśniki to jest danie uniwersalne również. I zaraz musimy przejść do serwowania tych naleśników, póki one są jeszcze ciepłe. I bierzemy łyżkę nutelli. Jeżeli chcecie, możecie zredukować, możecie dać tylko pół łyżki, żeby nie było za słodkie. I rozprowadzamy po naleśniku. Tak to już wygląda. To, co możemy jeszcze dać na tą nutelkę, na tą nutellę, możemy posypać cynamonem. Wiem, bo u nas podawali w restauracji meksykańskiej właśnie takie naleśniki, chyba do dziś podają. To właśnie z cynamonem Nutella naprawdę smakuje super. Teraz możemy przypudrować takie naleśniczki. I nakładamy na to śmietanę.
I teraz, ponieważ oko je razem z nami, możemy jeszcze tutaj polać takim fajnym wiśniowym sosem. Jeżeli ktoś ma, możemy podać również z dżemem. Tak to wyglądają już te naleśniki z nutellą i śmietaną kwaśną z cukrem. A więc zapraszam bardzo. Takie naleśniki zjemy teraz na balkonie. Tak jak mówiłam, urlop w tym roku może być również balkonia. Zapraszam, do widzenia i do zobaczenia. I proszę zobaczyć, urlop na balkonie. Kwiatki się ładnie już rozrosły. Obiecałam, że pokażę, jak się ładnie rozrosną. Proszę zobaczyć też tą drugą stronę. Jest bardzo przyjemnie siedzieć latem. I sobie takie śniadanko, drugie śniadanko wcinać. Właśnie naleśniki z nutellą. Do widzenia i do zobaczenia na moim kanale.